Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.
U tišini polja žive moji snovi i u svakom klasu živi dio mene. Uzoranom brazdom pogled moj se širi, ko nemirne ruke djevojačke snene. Travama i lišću šaptao sam tajne, pod brezama maslenim sanjao o sreći. Ja sam davno sebe Slavoniji dao, u njedrima njenim da postanem veći. Ja sam svoje snove davno vjetru dao, daj nosi širom slavonske ravnice, tajnu mojih snova znade samo vjetar, čežnju moje duše znaju samo ptice.
Scena Szymon obrzezuje Szymon prawda? To obrzezanie. Gdy scena nie Państwo
Pa kad opet pođem niz drumove znane i zaspe me smijehom taj beskraj ravnica, vratit će mi vjetar sve protekle dane i sebe ću naći.
Notowali, że alfabet, alfabet Głagolica, ten, który powstał, na, e, powstał w dziewiątym wieku i został utworzony przez Cyryla, e, przetrwał w kościele katolickim. E, w kościele katolickim na Chorwacji. To jest ewenement, bo na, w kościele, w kościele rzymskokatolickim językiem urzędowym, że tak powiem, prawda, była zawsze łacina, greka i hebrajski. Natomiast na potrzeby misji stworzono ten język słowiański i on przetrwał tylko na Chorwacji w takiej formie pierwotnej. Nie? A, tak, oczywiście.
Ja znam svoje snove, davno vjetru dao, daj nosi širom slavonske ravnice, daj u snova, znade samo vjetar.
Tak. Znaczy, to jest zapis, to jest zapis, to jest zapis, to jest zapis. To jest zapis, to jest zapis, to tylko zapis. Także to, to właśnie alfabet Medial Piątkowski trwa.
Čežnju moje duše znaju samo ptice, čežnju moje duše znaju samo ptice.
Mało tego, przetrwa i do dzisiaj, bo którą prowadzi uroczystość jakąś wielką, to właśnie odbywa takie zajęcia, znaczy głównie plastyczne, bo to najłatwiej jest pokazać. Tworzone są szlaki głagolicy. Yy, niesamowite jest właśnie to powiązanie współczesne i nawrót tej, tej, znaczy tej głagolicy do współczesnej kultury chorwackiej.
Dziękuję bardzo pani dyrektor za ugoszczenie nas z tą wystawą. Wystawa pochodzi z Muzeum Kaliningradzkiego. Zwrócono się do mnie, czy w Mińsku nie byłaby ochota w związku z niedawno obchodzoną rocznicą dwustulecia wojen napoleońskich z organizacji w Mińsku. No, zwróciłem się do dyrektora Celeja, do pani, no i wystawę tutaj mamy. Właściwe wprowadzenie to wydaje mi się, że lepiej jak zrobi pan Arkadiusz Łukasiak, który jest historykiem i zna się e, najlepiej.
Polska jednak ochroniła swoją ofiarą rozbiorów rewolucję francuską i dzięki nam, co się może mało zda, i dzięki po prostu zaangażowaniu Prus, Austrii i Rosji na terenie naszym, W sprawie rozbiorów, powstania kościuszkowskiego, rewolucyjna Francja mimo chaosu wewnętrznego mogła się obronić. Francja wtedy była najbardziej ludnym krajem Europy. Nie Rosja, lecz Francja miała liczbę ludności taką jak Austria i Rosja łącznie. Także możliwości mobilizacyjne armii francuskiej były bardzo duże. Wojska i te rewolucyjne, bardzo tego chaosu rewolucji, właśnie pojawił się bardzo młody, ambitny, korsykański oficer, syn prawnika, Napoleon, zwany potem Bonaparte, który dzięki tej rewolucji, temu chaosowi rewolucyjnemu zawdzięcza swoją karierę. Bardzo szybko stał się cesarzem Francuzów, obalił rządy rewolucyjne dyrektoriatu, odnosił błyskotliwe zwycięstwa nad kolejnymi koalicjami zawiązanymi przez inne państwa. Tą siłą, która mogła tylko przeciwstawić się w Europie Napoleonowi, była wyspiarska Anglia, która finansowała wszelkie koalicje przeciwko Napoleonowi, ale także Rosja. Rosja a cara Aleksandra Pierwszego. Cara, który jednak, można powiedzieć, dobrze się zapisał w historii Polski. Kiedy wszyscy pozostali zaborcy rugowali język polski i Polaków z administracji, na ziemiach wschodnich za Bugiem ten car pozwolił na funkcjonowanie polskiej administracji, polskiego statusu litewskiego, gdzie w języku polskim do tysiąc osiemset czterdziestego było prowadzone szkolnictwo i czynności administracyjne. To trzeba pamiętać. Przyjacielem cara był książę Adam Czartoryski. Był bardzo serdecznym przyjacielem, bo w ramach takiego pewnego smaku z żoną cara miał córkę. Więc byli ze sobą bardzo blisko, a w okresie Austerlitz ten Adam Czartoryski był ministrem spraw zagranicznych Rosji. Jest to mało znana sprawa, no a jednak tak było. Mówi się, że Izabela Czartoryska, czyli matka Adama, nie był, ojciec Czartoryski nie był synem Czartoryskiego, lecz był synem posła rosyjskiego Repina. Taka głosi pogłoska. Ale to właśnie, że nie wszyscy Polacy poszli za Napoleonem, bo książę Miłocha, Michał Kleofas Ogiński, spotykając go we Włoszech, zobaczył, że jednak i przejrzał na oczy, nie okazał mu po prostu odpowiedniego zaufania i stał się senatorem państwa rosyjskiego. Także kolejnym Polakiem, który też poszedł za carem Aleksandrem, bo to była sytuacja bardzo skomplikowana, był Książę Drucki, Lubecki. Dzięki carowi powstał odrodzony Uniwersytet Wileński. To sobie trzeba zdać sprawę i to trzeba pamiętać. Sto lat później sytuacja się odwróciła. Najbardziej liberalnym państwem zaborczym, bo myśmy byli na terenie zaboru austriackiego, stała się Austria, a Rosja odwrotnie. Jak dochodzi do tak zwanej pierwszej wojny polskiej, bo Napoleon rozbił Królestwo Prus w osiemset szóstym, osiemset siódmym, bardzo błyskotliwa kampania, znamy bitwy Iława Pruska, Pułtusk, Frydland. No, jedna miejscowość obecnie się nazywa Bagrationowsk, w tych oczywiście Prusach, w tej, tej części Prus w obwodzie kaliningradzkim. W Tylży na tratwie spotykają się dwaj przyszli konkurenci, bo my mówimy o tej wyprawie, Aleksander Pierwszy, car Rosji, oraz Napoleon. Spotykają się na tratwie zakotwiczonej na środku Niemna. Obecnie Tylża nazywa się, nie wiem czy ktoś wie, proszę nie mówić, Sowieck. Jest to miasto zamieszkałe kiedyś było przez Litwinów w większości. To, co jest ciekawe, tam powstał litewski ruch narodowy. To tak w ramach ciekawostki. Spotykają się i na mocy tego z drugiego i trzeciego zaboru y, pruskiego powstaje bez Gdańska Księstwo Warszawskie, którego częścią od razu Mińsk nie jest, bo my jeszcze poczekamy do Bitwy Raszyńskiej. Czyli w osiemset siódmym roku powstaje Księstwo Warszawskie. Nie używa się, oczywiście Napoleon tutaj nie używa Królestwa Polskiego, nazwy Polski. Oczywiście car Aleksander Pierwszy zawiązał jak gdyby sojusz z Napoleonem. On funkcjonował do gdzieś do roku osiemset dziesiątego. Efektem tego sojuszu jest zdobycie na Szwecji Finlandii. Dam przykład. Akurat właśnie w osiemset dziewiątym Rosja zdobyła Finlandię, czyli Wielkie Księstwo Finlandzkie odpadło od Szwecji. Efektem tego, to też mało wiemy w naszej świadomości historycznej, w trakcie wojny z Austrią po Raszynie sojusznikiem wojsk Księstwa Warszawskiego i księcia Józefa były siły rosyjskie, które ruszyły przeciwko wiarołomnym Austriakom.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.